What if God
A gdyby Bóg był jednym z nas? Bumelantem spośród mas.
just a stranger on a bus trying to make his way home?
Nieznajomym z autobusu, co do domu zdążyć chce.
Oh my God.
Boże, mów mi, Bruce,
You can call me Bruce.
What happened to you? You seem so
co się stało? Wyglądasz na
happy.
szczęśliwego.
Why shouldn't I be? On a night like this?
Bo jestem. W taką noc niezwykłe.
Amazing. What are they?
Jak się nazywają?
They're a new breed.
Hybryda tulipana i stokrotki.
Cross-pollination between tulips and daisies.
Powiedzmy, że
I call them todaisies.
stulikrotki.
Okay. Honey, these flowers are really beautiful.
Skarbie, kwiaty są prześliczne.
But last night...
Ale wczoraj byłem tylko człowiekiem.
Last night I was only human. Barry, help me out here.
Barry, pomóż mi.
Oh, baby. Girl, I'll do it forever and ever, yeah, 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 yeah. I'll see you through. Make love to you right now, that's all I want to do. 'Cause I found what the world is searching for. For someone just like you, make me feel the way you do. Never, never gonna give you up. I'm never, ever gonna stop. Not the way I feel about you. Girl, I just can't live without you.
Hi. Wow. Oh, I've never seen the moon that big.
Ale wielki księżyc.
Oh, baby.
Właśnie.
I shouldn't waste it.
Szkoda by było go zmarnować.
Oh, baby. Keep on.
Oh.
Keep on doing it.
Oh.
Bedroom?
Sypialnia?
5 minutes.
Za 5 minut. Niech stanie się światłość. Za minutkę? Nie śpiesz się. Czasami oczekiwanie wzmaga rozkosz.
It's a funny thing about
Dziwna sprawa z tą rozkoszą. Bywa całkiem rozkoszna. Rozkosznie rozkoszna.
In international news, Japanese relief workers are staging a desperate effort to rescue hundreds of people stranded by a freak tidal wave that hit Kitamoto City.
Ze świata. Japońscy ratownicy starają się ocalić setki tysięcy ofiar przypływu w Kitamoto. Zdaniem naukowców ma to związek z nietypową aktywnością Księżyca.
Scientists say the tsunami may have been caused by what they're describing as unusual lunar activity.
Będziemy was informować na bieżąco.
More on this as it develops.
Błogosław mamę, tatę i moją małą siostrzyczkę. Błagam, pomóż mi to przetrwać.
All I'm asking you is that you help.
Proszę cię tylko o pomoc. Dziękuję za wszystko. Amen.
Sam. Good boy.
Dobry piesek.
Ah! Forget something.
O czymś zapomniałeś?
Good boy.
Ślicznie.
There are girls in the house, huh?
Mieszkają z nami panie.
Morning.
Good morning.
Dzień dobry.
<laughs> I made you grilled cheese.
Usmażyłam ci ser.
Baby.
Uwielbiam.
Honey, last night was just...
Ta noc była boska, wiem.
Heavenly.
I mean, I know I woke up this morning and I felt like my boobs were bigger.
A rano wstaję, patrzę i mam większe piersi.
I mean, do they look bigger to you?
Tobie też się wydają większe, co?
What? You're, No.
Nie.
Bigger?
Większe?
Oh, come on.
No co ty?
Look at them.
Sam popatrz.
Please. They are definitely bigger.
Są dużo większe.
I mean, look, they feel huge to me.
Wydają mi się ogromne.
Huh? Well, listen, I have to go.
Muszę lecieć.
But this has been the breast.
Śniadanie pierśna klasa, piersiorzędne.
Thank you.
Dzięki.
Where are you going?
Dokąd idziesz?
To get my job back.
Idę odzyskać posadę.